Wibracja dnia na wtorek 31 grudnia 2024 roku, dzień szczególny, tutaj mamy dzisiaj Sylwestra, dzisiaj będziemy obchodzić też już w nocy Nowy Rok. Natomiast cóż się będzie działo dziś? Czwórka, trójka i ósemka to wibracje budujące, dalej siódemka z ósemką to wibracje pośrednie, a wibracja docelowa to szóstka w księżycu już rosnącym. I tutaj, szanowni Państwo, jako że Sylwester, to będę Państwa przestrzegał przed tym, żeby zbyt dobrze, że tak powiem, a zbyt mocno go nie świętować. W sensie takim, że dzisiaj jest szóstka rosnąca, a szóstka rosnąca może powodować to, że alkohol albo różne inne dobre trunki dosyć mocno i dosyć dobrze wchodzą. Więc tutaj powiedzmy nie przesadzajcie z jakimiś tam powiedzmy ilościami etc. Ale też dzisiaj to jest taki dobry czas, żeby sobie coś pomarzyć, że taki dobry czas, że nie tylko między ludźmi go musimy spędzić, ale żeby sobie coś pomyśleć, coś szczerze sobie pożyczyć, nie innym. My zazwyczaj robimy tak, że jest ten nowy rok, jest tam powiedzmy godzina 12, składamy wszystkim tam dookoła życzenia, o sobie zupełnie nie pamiętamy. Więc dzisiaj, zanim ta godzina 12 nastąpi, pomyślcie, czego byście sobie życzyli na ten nowy rok, a dzisiaj jest siódemka i ósemka, to tutaj te rzeczy mogą się dobrze kotwiczyć, więc tutaj wszystkiego najlepszego już na ten nowy rok, wszystkiego najlepszego tutaj powiedzmy na te wszystkie nadchodzące dni, tygodnie, miesiące i cały tutaj 2025. Wszystkiego co najlepsze, co najpiękniejsze, a Sylwester Chordecki, dobrawróżba.pl, niech się dobre rzeczy dzieją.